Bardzo szczęśliwy, że mogę być dzisiaj w Czerniowcach.
Доброго дня, шановні пані і панове. Я дуже щасливий, що можу сьогодні бути в Чернівцях.
Bardzo się cieszę, że to wydarzenie doszło do skutku.
Дуже я радий, що ця подія має результат, чи дійшла до логічного кінця.
Ja muszę powiedzieć, że Ukraina ma właściwie dwa literackie skarby o wymiarze światowym. To jest Schulz, który się urodził i zginął w Drohobyczu, i to jest Paul Celan, który się urodził i jego postać jest związana z Czerniowcami, który tragicznie odebrał sobie życie już po wojnie.
Ну так, в світі Україна асоціюється все-таки з двома, передусім, геніальними постатями, так, і це Шульц з Дрогобича, який там жив, там загинув, і Пауль Целан з Чернівців, який потім також трагічно наклав на себе руки вже в Парижі. Цього не було, але...
I istnieją dwie sekty niemalże religijnych wyznawców tych postaci, czyli Schulza i Celana.
І існують, так, існують майже релігійні секти оцих прихильників Шульца і Целана.
To widzimy w Drohobyczu, kiedy z całego świata przyjeżdżają ludzie do Drohobycza tylko i wyłącznie, żeby zobaczyć miejsce, w którym się urodził i w którym pracował Schulz.
Бачимо це в Дрогобичі, до якого з'їжджаються люди з цілого світу, лише щоб побачити місце, де народився і працював Шульц.
Wiera mogłaby mówić o wybitnych ludziach z całego świata, którzy przyjechali tylko i wyłącznie dlatego.
Так, Віра могла би розказати про людей з цілого світу, які приїжджали винятково заради того.
Od Australii przez Amerykę Południową, Stany Zjednoczone, wszystkie kontynenty.
Назви країн і так зрозумілі.
I myślę, że tak samo jest z Celanem.
Так, і я думаю, що подібно з Целаном.
I bardzo się cieszę, że właściwie Schulza pokażemy tutaj w Czerniowcach.
Ну і дуже тішуся, що покажемо Шульца в Чернівцях.
A potem gdzie indziej, jak powiedział.
Так, а потім і де-інде.
To tyle. A jak już wyjadę, to powiecie, czy wam Schulz jest potrzebny, czy nie.
Так, а вже як поїду, каже, то вже скажете, треба вам Шульца чи ні. Добре, дякую.